Cześć, czołem, z tej strony Kazox i witam was już w kolejnym odcinku z Watch Dogsa 2. Dobra, tak więc jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zhakowaliśmy Hauma i zaczęliśmy misję poboczną z
911, please state your emergency.
bankomatami.
Cops! Someone was
Więc teraz tym się zajmujemy. Ostatni bankomat właściwie chyba został nam teraz. Ten bez problemu, żadnej ochrony nie ma, więc
CTOS has verified your location.
sami wiecie, jest łatwiej.
Police are on their way.
Już prawie północ. Kolejne hakowanie bankomaciku. No oczywiście, że tak. Wykryto włamanie.
Let's see whose financial futures we can screw with this time.
Jakaś paniusia.
Welcome to Blume's new CTOS-enabled banking teller. One moment while I confirm your identity.
Sandra Lee.
네.
Welcome back, Miss Lee. How can I assist you today?
저 돈 좀 주세요.
No, jak fajnie, jaka miła.
Good news, Miss Lee. Your account has been credited with $200 as part of our cash-in giveaway.
뭐? 어머나 세상에. 아, 진짜요?
Tak.
아, 알았어요.
No, jedziemy dalej.
Congratulations, Miss Lee. Your monthly tuition payment has been taken care of to thank you for being a loyal customer.
뭐라고요?
<laughs>
진짜 이거 장난 아니죠? 미국 너무 좋은 데다요. 감사합니다. 감사합니다. 이거 무슨 일이야?
No, to było miłe zachowanie.
대박!
<laughs> Czadowo. No, to nie była zbyt skomplikowana. Gołąbki, uciekajcie. Idę zhakować ten jeszcze element, który tutaj jest, bo zobaczyłem. Robocikiem. Jedziemy! Sekundę. Też nie tędy? No i co jest? Chyba nie do końca tu, gdzie miałem iść, ale kamera wariuje. Okej. Dobra, nie wiem, co się dzieje, ale spoko. Ojejku!
Czy ktoś mi wytłumaczy, co się dzieje? Czy nie za bardzo? Co jest? Okej, tak się przedłuża. Okej, kamery pomogą może. Nie, oczywiście, że nie pomogą, bo są tak ustawione specjalnie. Wow, ale fikołek. Łatwiej się tak szuka. A, i odblokuję tym sposobem drzwi pewnie. Okej, nie wiem, jak to działa, ale... To jeszcze raz. Do tyłu. Okej, tak się hakuje, widzicie? Okej, udało się tu. Ile jeszcze zostało tych przejść? Jeszcze tylko tu muszę jakoś odhakować. To tu... Nie w tą stronę. Oczywiście mi nie wyszło znowu. Okej, to poszło tu w tą... A, dobra. Moja wina. I do przodu. Do przodu, nie do tyłu. A właściwie. Dziękuję. Poszło? I chyba wszystkie drzwi są otwarte już. Czyli mogę normalnie, ładnie skakować teraz. To mi się podoba teraz, nie wchodzimy do jakiegoś systemu, tylko jednak z otoczeniem jednak są te zagadki szyfrowe. O, pięknie. Jeszcze nie? Co jeszcze?
Okej, nie wiem, co się dzieje. Super. Fikołek piękny. Nie wiem, co jest teraz. Bo kamera tu jest blokowana, tu też. Więc tylko nie wiem, co się na górze dzieje. Chyba nam się teraz nie uda odblokować tego. Bo te na górze blokowane są chyba przez te na dole. Więc niestety... Chyba że kamera w środku jakaś jest. Nie, niestety nie ma. To muszę podnieść samemu. Czyli albo potrzebny mi jest dron. Chyba ta. Dobra, czy nic nie zostaje, muszę iść śledzić główną misję dalej. Tu się wróci najwyżej. Żebym wiedział, to bym nie bawił się tyle z tym. A. Przetestuj kolejny bankomat. I na dół. Ile to metrów? 300. A, sprintem. Patrz, jak szybko biegamy. Kaski trochę się przyda. Nie będę posłuchiwał nikogo. Kaski też się znowu przyda. <laughs> Podoba mi się. A, dobra, wiem, że odszedłem.
The other day I was noodling something, and I accidentally clicked on an ad for hemorrhoid cream.
By się znowu musiał z tym bawić później.
Now I'm being bombarded with pop-ups.
Spoko. Ale trochę dla mnie za dużo szczegółów.
Is this medical waste? No, it's chicken parmesan.
Sorry. Sorry, sorry. Okej, na górę się dostać. Teraz druga zagadka i jak? Biegniemy, biegniemy. A z drugiego budynku pewnie. Bo ta górka pewnie jest tu nie bez powodu. O to chodzi nam. Wow, to trochę dziwne.
Piękne przejście. A potem się pójdzie do tego budynku może, jak zrobię ten bankomat. No ej. Pięknie. I kogo teraz wspomożemy finansowo albo uszczuplimy portfel komu? Podoba mi się to takie wejście w misję, że to jest taki element wczytywania. Wiem, że musisz czytać trochę, ale wygląda to fajnie. Wow, wykryto włamanie.
I love messing with these ATMs.
No fajne jest, każdy coś nowego mówi. Wow, ktoś bogaty.
Welcome to Blume's new CTOS-enabled banking teller. One moment while I confirm your identity.
Stop talking.
Welcome back, Mr.
Shut up.
Coleman. How can I assist you today?
I hate you.
<laughs> Ej, wpisuj.
How can I assist you today?
Holy shit. I want some money. What do you think?
Okej, przekaż. To ja wybieram.
Congratulations, Mr. Coleman. A bonus of $200 has been added to your account.
Not bad. Why?
Sorry.
Thank you for your generous donation, Mr. Coleman.
What are you talking about? I didn't donate anything. Ah, whatever. I can write it off.
Czy ja wybieram to, czy nie?
What the fuck?
You have been reported for fraudulent banking activity. Please wait here.
No, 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 no. Wait a second.
Authorities have been alerted.
Hold on, hold on. This is a mistake. I'm a registered broker.
Co, policja przyjdzie? Ach, myślałem, że policja go przyjdzie złapać. No i co, tyle? Czy może jednak nie? Koniec misji, błagam, czy jeszcze? Trochę więcej w tych followersów, ale jeszcze nie do końca tyle, co potrzebuję. Jeszcze? Na razie podbiegniemy tam. No, ale przeszkoda. Pięknie. Tylko ja się teraz tam dostać. Dobra, nie mam pojęcia, więc na razie idę sobie.
Yeah, I see you.
Okej, dobra. Misja, gdzie jesteś? Wow, troszkę daleko. Znaczy, przeniesiemy się. Odtąd będzie najlepiej. No i lecimy, lecimy.
No powiem tak, mało czasu zleciało, więc nie powinnam się za bardzo <laughs> rozciągać to, więc miejmy nadzieję, że po tym jednym albo jeszcze może dwóch bankomatach jakaś będzie inna misja, albo przełączę ja już sam, bo dłużej nie chcę tego ciągnąć. Czy to misja taka, która będzie się ciągnęła ile chce. Oakland. Firma, w której pracował mój znajomy. Ale szczegół. Huu. Tak mogę? Woohoo! Dziękować. Jest jakieś wejście? Chyba jednak nie. Dawaj, obejdziemy cały budynek. No teraz jestem pewien, że nie mogę nic zrobić. Co to? O to mi chodzi. A nic nie mogę zrobić, nie jeździ to. Wow, jeździ. Ale zasuwa. Okej. Teraz wskoczymy na nią i się wspinamy do góry. No. Pięknie. Dziękuję <laughs> za podwózkę. Ciekawe, że inny sposób był dotarcia tutaj, czy nie. I już. I co teraz się będzie działo? Kto to będzie dobry, czy to ktoś zły?
Damn, Marcus, playing fuck the bank again?
<laughs> Never gets old.
Welcome to Blume's new CTOS-enabled banking teller. One moment while I confirm your identity.
Sure. Evil corporation, scan away.
Welcome, Mr. Suarez. How can I assist you today?
Pobiorę.
A small service fee has been deducted from your account, Mr. Suarez.
$200, what the fuck for? Fucking bankers. Keep sucking the sheeple dry.
You no longer have an account with us, Mr. Suarez.
O!
What did you just say? I've been banking with you guys since I'm a kid. Did you just take my life savings?
I'm afraid you don't have any savings with our institution, Mr. Suarez. Would you like to open a starter account?
Uhuhu.
Where's my money? Where's my fucking money? Fuck you!
<laughs> To było fajne. Tylko naprawdę jakby tak banki teraz zaczęły hakować wszystko, to rujnują życie ludziom. Wow, trochę za wysoko. Jeszcze?
I don't know, it's like
Zobaczmy zresztą sami. Ile mam przetestować ich?
all over invite, and that's posting
Czy nie? Jeszcze jeden? No dobra. Szybkim tempem będziemy tam. Szybka podróż i jesteśmy na miejscu, więc zapinamy pasy i czekamy, aż ten zombie z ekraniku nas dogoni, co może mu zająć bardzo, bardzo, bardzo dużo czasu. Ogólnie teraz, jeżeli wszystko mi się uda, to pod koniec tego miesiąca albo jakoś do połowy grudnia powinno mi się udać zdobyć kamerę i jednocześnie wrzucać tutaj w malutkim rogu ekranu wideo, czyli już, oh, sorry. Czyli już nie będzie tylko samego prostego gameplayu z komentarzem, ale do tego jeszcze może dorzucę malutkie filmiczki podczas tego nagrywania. Więc mam nadzieję, że wszystko się uda i że uda mi się wszystko zmontować, stanowisko, nagrywanie. Chciałem sneak peeka. Pioseneczkę chciałem, a mi nie dali jej. Po drabince, a nie, nie muszę nawet po drabinie wchodzić. Coś tu jest w ogóle ciekawego? Dobra, nic. Ale też prostszym ten jest. Ciekawe, jak dużo będzie nawiązań do tego pierwszej części.
Dobra, kto teraz?
Let's play Ghost in the Bank Machine again.
Carol, how on earth would they know that they're store-bought? I'm such a good baker.
Welcome to Green's new CTOS-enabled banking teller.
Carol. Sorry, yeah, I'm at the bank.
One moment while I confirm your identity.
They think this helps. Carol, he dislocated his finger. I'm just saying the supervision is inadequate, that's all.
Welcome back, Mrs. Kwan. How can I assist you today?
How about you contribute to the bake sale for sport equipment? Not you, Carol, sorry. That's what they are, Carol.
Dobra, jej to pomogę.
It's all over their...
Congratulations, Mrs. Kwan. Confirming a $200 deposit to your account.
What? I didn't deposit anything. Carol, this thing just gave me $200. Who's complaining?
Damy ci jeszcze.
Congratulations again. As our 1,000th customer, you've won $1,000 cash.
What? I can't believe it! Carol, this thing gave me $1,000. What am I? No. Uh-uh. This is a me fund. A me fund, Carol. Never mind. I gotta go. I feel the need for a babysitter coming on.
Okej, to jej pomogliśmy. Dobra, kto jeszcze? Kto jeszcze chce pomocy? Piękne zejście. Kolejny? Exploit w bankomacie? Ciekawe, gdzie tym razem? Jest jakiś szybki podróż? Dobra, co będzie?
It's my lucky day, I guess.
Co im przeszło? A, jeszcze sam trochę został. I teleportujemy się... A, to nie stąd, dobra. Moja wina. Ja wszedłem w misję zamiast wejść w... jak to się nazywa? W teleport. I wchodząc na misję, wciskając kwadrat, się wchodzi do tej aplikacji DedSecu. Więc to był trochę mój błąd. Ale zhakowanie dwóch anten, czemu nie? Jeszcze zostały dwa bankomaciki do zrobienia chyba, z tego co widzę po tym pasku postępu. O, nie powiem, jestem bardzo zadowolony, jakoś mi się tak spodobał ten Watch Dogs. Powiem szczerze, nawet nie myślałem, że tak bardzo będzie poprawiał te błędy z poprzedniej części. Muszę znać szybki podróży znak. Wow, ale mocny motor. O, sorry, policja. Ale szybko do bankomatu dotrę, więc...
Wow! Pięknie. <laughs> Fajnie się zsiada, jak zwalnia motor. No lepsze zejście. Nie schodzić, tylko... Dobra, już widzę, jak się wspiąć. Piękne wejście i hakujemy. Ocenimy, czy ktoś jest dobry, zły i zdecydujemy, czy dajemy mu kasę, czy nie. Save up to 10%.
Can't get enough of these ATM hacks, can you?
Nah, never enough.
To tym razem? Arytmię ma, oj, pomogę.
Honey, I'm home.
Welcome to Bloom's new CTOS-enabled banking teller. One moment while I confirm your identity.
Confirm? Confirm what? You don't watch television?
O, jesteś zadufany.
Welcome, Mr. Franklin. How can I assist you today?
Okay, so now you recognize me. All right, let's see those G's, baby.
Uuu, wkurzyłeś mnie.
Thank you for your generous donation, Mr. Franklin.
Donation? What donation?
<laughs>
Whatever. Maybe my publicist can handle with that. I don't have time for this.
Jeszcze raz.
Your account balance is zero. Have a nice day.
My account balance is what?
<laughs> Ojej.
Checking. Your account balance is zero.
My account is zero. Oh, that's funny. Do you have any idea who I am?
<laughs> Nie, nie interesuje mnie to. Piękne zejście na dół.
Kaylee's ATM hack passes with flying colors. The woman's got skills, and I think we can safely add this one to the DedSec suite.
Marcus, I hear a little something in your voice there.
Yeah, respect.
Somebody's got a crush.
She's not interested. Apparently, drunk me already asked.
I remember that. Painful.
Okej. Misja wykonana, ostatnia, więc jest dobrze. Teraz poczekamy, aż się zaliczy i będziemy wykonywać jakąś inną. Okej, dobra. Szkoda się ona sama nie włączy, więc sam muszę ją włączyć. Nie do badania. Też nie. Intruz Home? O, jasne, że tak.
I szybka podróż. Przecież nie będę jechał taki kawał drogi. Tutaj czas, wiecie, to jest pieniądz. Może się uda tego się w 5 minut ogarnąć to mieszkanie. Gdy prowadzisz pojazd, możesz strzelać w trybie celowania, rzucać gadżetami i wypuszczać urządzenia zdalnego sterowania. O! Ciekawe, podczas jazdy tego drona wyrzucić.
Okay. Yeah, I think so. I mean,
Nie chcę to.
I don't know.
O, fajnie, most Golden Gate też rzucił. Co to jest? Ale nie wiem pojęcia. Wiem, że jakiś gracz, ale to chyba jest po prostu komputer. Jak tam mogę wejść szybciej? Chyba tędy. O, ktoś sobie na gitarce gra. O, to skrócik jest. Okej, to może być trudniejsze niż się wydaje. Okej, może, ale niekoniecznie musi. Pięknie. I hakujemy cię. Co, staniemy się do niego mieszkania, czy tam obok co się świeci na czerwono, ta strefa? Czy misja? Misja się zaczyna od razu. W mieszkaniu będę, czy...
Yeah, hold your horses.
Tak, w mieszkaniu.
I'm looking through my kitty feeds now, man.
Ladies and gentlemen, Pervert Cole.
Snowflake.
Fucking menace.
Let's wreck his world.
Bath time. I got a never-ending supply.
Okay, so when can we meet? Because I need something new for the weekend.
Prices are going up, Chris. This is exclusive material I'm providing. One customer, one kid.
Okej, koniec rozmowy.
I don't know, man. You're not the only dealer in town anymore.
Ah, what the fuck are you doing, Grizz?
I didn't do anything.
Fuck me! Grizz, are you still there? Child labor piece of shit!
<laughs> Nie, to nie ona.
Sale. 6, 8, 11.
Sorry.
Jesus, everyone wants preschoolers once they hit grade school. What the fuck is going on in here? What the fuck did I ever do to deserve this shit? Thousands of dollars down the drain. It's not one thing, it's another.
Dziękuję. <laughs> Mój ulubiony wirus.
Who's doing that?
Sick fuck spies on somebody. Get the fuck out of my house. Get the fuck. I'm gonna fucking find you. I'm gonna fucking find you. I'm going. I'm going.
<laughs> Idę sobie. Dziękuję. Piękne włamanie. Tyle?
Did you get all that?
Yep. Jesus Christ.
I wish I could reach through the camera and strangle that guy.
Don't worry. This footage is already circulating.
Jest! Followersi kolejni.
Society will do the strangling soon enough.
Na badania najpierw poczekajcie. Możliwości, walka, obsługa, zakłócanie. To może przydać się. Odwróć uwagę przy użyciu robota, naciskając L, przytrzymaj, aby wyświetlić więcej opcji. No, używamy tego, jasne. Co jeszcze mogę? Dostępne botnety, to może na razie nie, ale strzelectwo. Zwiększa zasięg nie używam paralizatora, więc też nie. Pojazdy. O, to się przyda na pewno. To mnie denerwowało zawsze, że jak coś robiłem, widzieli już. <gasps> Co robisz? Dobrze, moi drodzy, tak patrząc po akurat czasie, <laughs> jest nadszedł najwyższy czas, ale najwyższa pora, żeby zakończyć ten odcinek. Dobrze, tak więc dziękuję wam wszystkim za uwagę, zachęcam do komentowania, lajkowania i subskrybowania. I widzimy się oczywiście niebawem. Na razie!